أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. W imię Allaha, miłosiernego, litościwego. Wszelka chwała należy się Allahowi, Panu światów, miłosiernemu, litościwemu, Panu Dnia Sądu. Tylko Ciebie czcimy i tylko Ciebie prosimy o pomoc. Prowadź nas drogą prostą, drogą tych, których obsypałeś dobrodziejstwami, nie tych, na których jesteś zagniewany, ani tych, którzy błądzą. Drodzy słuchacze, w tej pierwszej surze, która nazywa się Sura Al-Fatiha lub Ummul Quran, Ummul Kitab, znajdują się odpowiedzi na wszystkie pytania dotyczące ludzkiej egzystencji, które wciąż sobie zadajemy. Szczególnie wielu ludzi, którzy nie wierzą w Boga w dzisiejszych czasach, w czasie tej pandemii COVID, sytuacji w Ukrainie, jeszcze intensywniej borykają się z pytaniem, kim jestem, skąd pochodzę, dokąd zmierzam, jaki jest sens życia. Ta mała sura, składająca się tylko ze 7 wersetów, zawiera głębokie odpowiedzi na wszystkie te pytania. Prorok Muhammad sallallahu alaihi wasallam powiedział kiedyś, że Allah powiedział mi, że ta sura została podzielona równo między mnie i mojego sługę, a ktokolwiek modli się do mnie przez tę surę, z pewnością usłyszę jego modlitwę. Dlatego, drodzy słuchacze, wiemy też, że kiedy odmawiamy dua cichą modlitwą lub odprawiamy salah, zawsze zaczynamy od sury Al-Fatiha.
A podczas cichej modlitwy odmawiamy po niej durud i wtedy powinniśmy zawsze odmawiać nasze modlitwy, aby nasza modlitwa została wysłuchana. O tym podziale, o którym wspominał prorok sallallahu alaihi wasallam, że ta sura jest podzielona równo między Boga i jego sługę, obiecany Mesjasz alaihi salam mówi, że Bóg wymienił tutaj atrybuty, a więc Jego imię, Jego atrybuty, a następnie wersety opisujące ludzką naturę, a każdy atrybut ludzki jest podporządkowany Bożemu atrybutowi. Pięć wymienionych atrybutów lub imion Allaha wymienionych w tej surze obiecany Mesjasz alaihi salam porównał do pięciu mórz, z których każdy ludzki atrybut czerpie wodę. Pierwszym morzem jest Allah, a jego przeciwieństwem jest fraza Iyaka na'budu, Tobie tylko służymy lub tylko Ciebie czcimy. To wyrażenie jest podporządkowane morzu Allaha. Oznacza to, że człowiek patrzy na Allaha, patrzy na naturę Boga. Wszelka chwała należy się Allahowi. On jest stwórcą wszystkiego, a to oznacza, że człowiek w całkowitej pokorze pada na twarz przed Bogiem, zabarwiając się Bożymi atrybutami. Człowiek urodził się chory i spragniony, mówi obiecany Mesjasz alaihi salam, a jego uzdrowienie, to jest zaspokojenie pragnienia, odbywa się przez wodę wielbienia Allaha. Nie może ugasić pragnienia, dopóki nie zwróci się do Allaha i nie zwiększy swojej miłości do Allaha. Jak jest powiedziane w Koranie, tylko przez wspomnienie Allaha serca znajdują się pocieszenie. Drugim morzem jest wtedy Rabbul Alamin, co oznacza władcę wszystkich światów, Pana wszystkich światów, a przeciwieństwem tego jest ludzkie wyrażenie Iyaka nasta'in, tylko Ciebie błagamy o pomoc. Tak więc człowiek słyszy, że Bóg jest dostarczycielem wszystkich światów i nie ma świata, ani człowieka, ani żadnej innej istoty, żywej czy nieożywionej, której Bóg by nie zaopatrzył i nie wychował. Wtedy człowiek przegląda się sobie i uświadamia sobie, do jakich grzechów sam siebie wzywa. Dlatego pada na twarz przed Bogiem, gorliwie płacze i szuka schronienia i pomocy na progu Bożym.
Trzyma się Boga, aby Bóg objawił mu swój atrybut Rabb. Nawiasem mówiąc, jest to również odpowiedź na zjawisko lub problem rasyzmu, o którym bardzo często mówi się w dzisiejszych czasach i ciągle poszukuje się propozycji rozwiązań. W tych pierwszych wersetach, pierwszych słowach Bóg już usunął korzeń tego problemu i ogłasza Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wszelka chwała należy się Allahowi, Panu wszystkich światów. Oznacza to wyjaśnienie ludziom, że każdy człowiek pochodzi z jednego i tego samego źródła, więc absolutnie nie ma miejsca na postrzeganie drugiego jako gorszego lub poniżanie go. Trzecie morze opisuje obiecanego Mesjasza Islam jako Ar-Rahman, co oznacza łaskawy. Z drugiej strony wyrażenie Ihdina Sirat al-Mustaqim, prowadź nas na prostą ścieżkę. Tak więc po tym, jak człowiek otrzymał wykształcenie od Rab, czyli od Pana Światów, teraz otrzymuje wszystko, czego potrzebuje do życia z atrybutu Rahman. Zatem ta cecha Mesjasz alaihis określa lub wyjaśnia w taki sposób: Allah okrywa człowieka płaszczem, który zakrywa jego wady, zakrywa jego słabości, dodaje mu urody, on myje i oczyszcza jego twarz, wyposaża go w wierzchowca do transportu i wskazuje mu drogę. Daje mu więc wszystko, czego potrzebuje i wymaga. Oznacza to, że pod tym atrybutem ludzie otrzymują wszystko, czego potrzebują, aby przebyć tę ścieżkę, i z tego powodu człowiek modli się: o Allah, prowadź nas na prostą ścieżkę. Czwarte morze to wtedy atrybut Ar-Rahim skontrastowany z ludzkim wyrażeniem Sirat al-Ladhina an'amta alayhim. Więc o Allah, prowadź nas na drodze tych, którym okazałeś miłosierdzie. Ar-Rahim atrybut promuje człowieka do tak szczególnych łask, takich specjalnych błogosławieństw, które są udzielone tylko oddanym i posłusznym. Oznacza to, że podczas gdy atrybut Allaha Ar-Rahman jest wszechstronny i ogólny, atrybut Ar-Rahim w szczególności dotyczy lub obejmuje tych ludzi, którzy są posłuszni Allahowi, którzy są Mu oddani.
W związku z tym osoba ta odmawia modlitwę, chcemy iść drogą, ścieżką, po której kroczyli także twoi wyjątkowi ludzie. Piąte morze jest wówczas atrybutem Malik Yawmiddin, królowi, władcy lub Panu Dnia Sądu. W przeciwieństwie do tego jest wyrażenie Ghayril maghdubi alayhim waladdallin, to znaczy nie tych, którzy zasłużyli na twój gniew, ani tych, którzy zbłądzili. Obiecany Mesjasz oświadcza, że rzeczywistość Bożego niezadowolenia oraz błądzenia człowieka w ciemności nie zostanie w pełni objawiona aż do Dnia Sądu, a wtedy Bóg objawi się poprzez swoją nagrodę i karę oraz objawi się w sposób, w jaki nigdy wcześniej nie objawił swojej natury. Wtedy stanie się jasne dla każdej istoty, co zrobiła w życiu i jaki jest tego rezultat. Oto pięć atrybutów, pięć mórz, które Allah wyjaśnił w tej surze, a wierzący czerpie wodę ze wszystkich tych pięciu mórz. Pierwszy kalif, Hazrat Khalifat al-Masih al-Awwal radiyallahu ta'ala anhu, stwierdził raz, że kilka razy wypowiadał słowa Alhamdulillah i zastanawiał się nad nimi. Zastanowił się więc i zadał sobie pytanie, że on czasami też doświadcza wielkich przykrości, wielkich trudności. Zdarza się to również innym wierzącym, ale wtedy pojawia się pytanie, jak mam sobie radzić z przykrościami, z trudnościami światowymi. Dziś możemy sobie to jeszcze lepiej wyobrazić. W pandemii COVID, która dotyka wielu ludzi i czasie wojny, jak mogę wymówić Alhamdulillah? Więc za każdym razem wystajemy do modlitwy i mówimy, że wszelka chwała należy się Allahowi. Chwalimy Boga, ale jednocześnie jesteśmy w wielkich tarapatach. Hazur, pierwszy kalif, następnie wyjaśnia: wtedy doszedłem do wniosku, że rzeczywiście nawet w trudnościach Allah jest godny pochwały. I powiedział, że znalazłem 7 ważnych powodów. Po pierwsze, trudności i cierpienie usuwają grzechy. Tak mówi Islam, tak powiedział to prorok Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kto wie, jaka kara była przeznaczona dla człowieka w dniu zmartwychwstania lub w życiu ostatecznym. Przez cierpienie i trudności na tym świecie te grzechy są już nam zabierane. W tym kontekście trudności są również wielką łaską Bożą.
Po drugie powiedział, że każda trudność, każdy smutek może nas uderzyć jeszcze bardziej i mocniej. Jest to zatem łaska Boża. Tak więc chwała i cześć Jemu za to, że uchronił nas od jeszcze większego nieszczęścia. Po trzecie, trudności występują w dwóch formach. Z jednej strony istnieją ziemskie trudności, które ograniczają się do tego świata, do ziemskiego życia, a także duchowe. Mogłoby więc być tak, że dotknęłyby mnie również duchowe trudności. Oznacza to, że ktoś może odsunąć się od wiary lub czyjeś dzieci mogą odsunąć się od wiary. Więc to jest Jego łaska, to jest łaska Boża i dlatego zasługuje na pochwałę za uratowanie nas od takich kłopotów, kłopotów wiary, a to jest po prostu materialne cierpienie. Czwartym powodem jest to, że jeśli ktoś okazuje cierpliwość w obliczu cierpienia, otrzyma nagrodę od Boga. W hadisie jest powiedziane, że prorok Muhammad sallallahu alaihi wasallam powiedział: kiedy cierpisz, więc kiedy cierpienie przychodzi do ciebie, powinieneś powiedzieć Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un i Allahumma ajirni fi musibati wachlifni khairan minha. To jest, o Allah, obdarz mnie nagrodą za moje trudy i obdarz mnie dobrem po tym. Następnie Hazrat Khalifatul Masih Awwal radiyallahu ta'ala anhu powiedział: istnieją trzy rodzaje nagród, które zostaną obiecane ludziom, jeśli będą mieli cierpliwość. Po pierwsze jest to ulaika alaihim salawatum min rabbihim, salawat, czyli błogosławieństwo Allaha, więc to jest piąty powód. Szósty powód, wa rahma, co oznacza, że łaska Allaha przychodzi do człowieka, a siódmy to wa ulaika humul muhtadun, i to są ci, którzy znajdą wskazówki i przewodnictwo. Będą poprowadzeni przez Allaha właściwą drogą i do celu. Pierwszy kalif mówi na końcu, jeśli pamiętasz o tym wszystkim, czy smutek może pozostać smutkiem, gdy człowiek pozna te wszystkie błogosławieństwa i łaski. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa barik wa sallim innaka Hamidum Majid.